Zamknij się i słuchaj mojej matki, krzyknął mój mąż, kiedy próbowałam wyjaśnić, dlaczego nie mogę oddać teściowej spadku po mojej mamie w wysokości 3 milionów. Wieczorem stał w drzwiach, trzęsąc się, mówiąc: kochanie, błagam, powiedz, że to jakieś nieporozumienie. Mama jest w szoku. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Magdalena Pawłowska czuła, jak jej głos znika z dnia na dzień, jakby życie powoli wymazywało ją z obrazu, w którym miała być główną bohaterką. Mieszkanie w Ursusie, wynajęte na prędce, ciasne, z rurami, które jęczały w nocy jak zranione zwierzęta, nie było najgorsze. Gorsze było to, że mieszkała tam z człowiekiem, który milczeniem budował między nimi mur, jakby każde jego nie powiem nic było cegłą dokładaną do tej ściany. Paweł Walczak siedział na kanapie, wpatrzony w ekran telefonu, skrolując wiadomości, których nie chciał jej pokazać. Ruch jego kciuka był jedynym znakiem, że jeszcze istniał. Magdalena patrzyła na niego, jakby patrzyła na kogoś, kogo znała dawno temu, ale teraz był już tylko cieniem. Nie zdążyła zapytać, o której wróci z pracy, ani czy zje coś ciepłego, bo drzwi otworzyły się nagle, jakby nigdy nie były zamknięte. Magda! Głos Jadwigi Górskiej był twardy jak metal. Musimy porozmawiać. Słowo musimy zawsze zwiastowało decyzję już podjętą. Jadwiga zdjęła buty, jakby była u siebie, sięgnęła po ekspres do kawy i postawiła go na blacie bez pytania. Magdalena nalała filiżankę kawy, ale jej ręce drżały. Zróbmy tak. Sprzedam moje mieszkanie na Mokotowie. Wy dorzucicie pieniądze z twojego spadku i kupimy coś większego. M4, może nawet M5. Ty, Paweł i ja. Każdy będzie miał swój kąt. Filiżanka uderzyła o blat głośniej niż Magdalena zamierzała. Złość przyszła powoli, jak rozgrzewający się ogień. Jadwigo, to nie jest dobry pomysł. A jaki masz lepszy? Wyrzucać 2,5 tysiąca miesięcznie na ten śmierdzący pokój. Twoja ciotka Renata zostawiła ci te pieniądze, prawda? To zrób z nimi coś pożytecznego. Rodzina powinna być razem. Nie ma czegoś takiego jak moje i twoje. Pierwszy raz wspomniała o spadku tak otwarcie. Magdalena poczuła, jak żołądek jej się kurczy. <laughs> Skąd ty w ogóle wiesz o tych pieniądzach? Uśmiech Jadwigi był krzywy, złośliwy. Powiedzmy, że usłyszałam, jak rozmawiałaś z Martyną. Nie jestem głucha. Magdalena usiadła w milczeniu, patrząc na parę unoszącą się z filiżanki. Myśli biegały jej po głowie jak spłoszone myszy. Nie chodziło tylko o pieniądze. Jadwiga zawsze znajdowała sposób, żeby wejść głębiej, dalej, bliżej niż powinna.
Paweł wrócił późnym wieczorem. Zdjął buty, kurtkę, rzucił klucze na szafkę i nawet nie spojrzał w jej stronę. Twoja mama ma plan, zaczęła łagodnie, ale z wyraźnym napięciem w głosie. Chcę, żebyśmy połączyli środki i kupili mieszkanie na trójkę. Paweł otworzył lodówkę, wyjął piwo, odkręcił butelkę, jakby nie słyszał. I ja nie chcę tego robić. Magda, przecież to by nam bardzo pomogło. Wiesz, że nie możemy nic odłożyć. Z twoimi 310 tysiącami i jej 280 moglibyśmy kupić coś naprawdę dobrego. Tu nie chodzi o pieniądze, chodzi o przestrzeń, o mój spokój. Zamknął lodówkę powoli, jakby każde słowo musiał przełknąć osobno. Jesteś bardzo egoistyczna, wiesz? To jedno zdanie dźwięczało w jej głowie jeszcze długo po tym, jak poszedł do łazienki. Egoistyczna, bo nie chciała dzielić życia z kobietą, która od początku robiła wszystko, by ją kontrolować? Magdalena zasnęła tej nocy na kanapie z otwartymi oczami, wpatrzona w sufit, który zdawał się coraz niżej nad nią zawisać. Kilka dni później Martyna, jej przyjaciółka z pracy, spojrzała na nią z niepokojem. Znowu nie spałaś, co? Nie rozumiem, dlaczego oni myślą, że to normalne, bo dla nich to może jest. Ale to nie znaczy, że musisz w tym uczestniczyć. Jadwiga zachowuje się, jakby to było oczywiste, jakby wszystko, co mam, było automatycznie ich. Martyna spojrzała jej w oczy. A Paweł? Paweł jest gdzieś indziej. Nawet kiedy jest tutaj. Cisza pomiędzy nimi była ciężka. Magdalena czuła, jak coś w niej pęka, jakby zaczynała odsuwać się nie tylko od Pawła, ale od tej całej rzeczywistości, która jej nie pasowała. Wieczorem, gdy Paweł wrócił z pracy, znowu patrzył w telefon. Nie zapytał, jak minął jej dzień. Nie zapytał, czy coś ją boli. Myślałeś chociaż przez chwilę, że ja tego nie chcę? Zapytała w końcu głosem cichym, ale drżącym. Nie odpowiedział od razu. Minęła długa chwila, zanim podniósł wzrok. Ty nigdy niczego nie chcesz. To ją zabolało bardziej niż poprzednie słowa, bo może miał rację. Może rzeczywiście przestała czegoś chcieć, ale czy to znaczyło, że musi zgodzić się na wszystko, co narzucała jego matka? Wiesz, co chcę? Powiedziała w końcu powoli. Chcę mieszkać sama, bez Jadwigi, bez ciebie, jeśli trzeba. Paweł się zaśmiał. Krótko, gorzko. Ty nie przeżyjesz miesiąca sama. Magdalena wstała, poszła do sypialni i zamknęła drzwi. Położyła się na łóżku i czuła, jak serce bije jej coraz szybciej.
Nie ze strachu, z decyzji. 2 dni później, wracając z pracy, zauważyła kopertę w skrzynce. Nie było nadawcy. W środku jedno zdjęcie. Zdjęcie zrobione z oddali, na którym ona i Martyna siedzą w kawiarni, pochylone nad stolikiem. Z tyłu krótkie zdanie: uważaj, komu ufasz. Magdalena poczuła zimno w karku. Nie z powodu zdjęcia, ale z powodu tego, kto mógł je zrobić, kto obserwował, kto wiedział. Drzwi do mieszkania trzasnęły. Jadwiga weszła z torbą w ręku. Przyniosłam ci coś. Kapcie, te twoje są już stare. Magdalena nie odpowiedziała. Patrzyła na nią jak na zagadkę, której nigdy nie zdoła rozwiązać. Nie wiedziała jeszcze, że tego wieczoru dowie się, co naprawdę łączy Pawła i Martynę. Drzwi otworzyły się niemal natychmiast, jakby Martyna Duda czekała już pod nimi. Jej twarz była surowa, skupiona, ale bez zaskoczenia. Oczy ciemne i spokojne, jakby już wszystko wcześniej wiedziała. Magdalena weszła bez słowa, torba na ramieniu ledwo się trzymała, jakby była cięższa niż zwykle. Trzęsła się lekko, a skóra wokół oczu była podrażniona od łez i niewyspania. Martyna nie pytała o nic, nie potrzebowała pytań. Córka stanęła w korytarzu, opierając się o ścianę, jakby kolana zaraz miały się ugiąć. Matka podała jej szklankę wody, a potem wskazała pokój. Żadnych słów. Cisza jako schronienie. Magdalena położyła się na rozkładanym łóżku, patrząc w sufit. Czuła się pusta, ale coś w tej pustce bolało jeszcze bardziej. Jakby każda myśl musiała przejść przez gęstą mgłę strachu i rozczarowania. Dopiero rano, kiedy kawa parowała w kuchni, prawda zaczęła wychodzić. Siedziały naprzeciw siebie, milcząc, aż Magdalena spojrzała na matkę. On mnie zastraszył, mamo. Głos jej zadrżał, a oczy znów się zaszkliły. Powiedział, że muszę włożyć pieniądze do wspólnego dobra. Ścisnął mnie za ramię. Mocno. Nigdy wcześniej tak nie patrzył. Martyna uniosła wzrok z nad filiżanki. Nie było w niej szoku. Była tylko stara, głęboka irytacja, która w niej dojrzewała od dawna. Ten pieniądz jest twój. Renata całe życie harowała w szkołach, bez męża, bez dzieci, a wszystko to dla ciebie. Nie po to, żeby jakaś kobieta, która traktuje cię jak bankomat, mogła sobie kupić nowe zasłony i przenosić się z Mokotowa na wasz koszt. Magdalena przygryzła wargę. Wspomnienie dłoni Pawła, zaciskającej się na jej ramieniu, wróciło z niepokojącą ostrością. Nie bolało fizycznie, ale jego twarz... A on? Zapytała cicho. Czy on Kiedykolwiek mnie naprawdę kochał? Martyna spojrzała na nią uważnie. Nie wiem, kochanie, ale wiem, że jeśli ktoś cię kocha, to cię nie straszy. Później tego samego dnia Magdalena znalazła zdjęcie, które przyniosła ze sobą w kopercie. Położyła je na stole i pchnęła w stronę matki. Ktoś nas śledził, mnie i Martynę. Martynę z pracy? Magdalena skinęła głową. Zdjęcie przyszło bez podpisu. Z tyłu ktoś napisał: uważaj, komu ufasz. Martyna zmrużyła oczy, po czym powiedziała coś, czego Magdalena się nie spodziewała. A ufasz jej? Tak, odpowiedziała bez zawahania. Ona jedna mnie słucha. Wieczorem, po kilku godzinach rozważania i przekładania telefonu z ręki do ręki, Magdalena zadzwoniła do Pawła. Odebrał po trzecim sygnale. Słucham. Głos miał zmęczony, pozbawiony czułości, jakby nie mówił z żoną, tylko z pracownicą, która dzwoni z pretensją. Nie wrócę. Nie, dopóki twoja matka ma cokolwiek wspólnego z tym układem. Nigdy mnie nie bronisz. Nigdy nie jesteś po mojej stronie. Po drugiej stronie zapadła cisza. Ciągnęła się, jakby połączenie zostało przerwane, ale oddech Pawła w tle zdradzał, że nadal tam był. W końcu powiedział: wybrałaś pieniądze. Magdalena zamknęła oczy. Poczuła, jak serce jej przyspiesza, ale nie z miłości, z gniewu, z bólu, z wściekłości, że sprowadzono ją do roli posiadaczki spadku, nie osoby. Nie, odpowiedziała z opanowaniem. Wybrałam siebie. Rozłączyła się, zanim zdążył odpowiedzieć. Telefon zadrżał jeszcze dwa razy. Wiadomości. Nie otworzyła ich. Nazajutrz, kiedy Martyna wyszła do sklepu, Magdalena usiadła na jej komputerze. Coś ją tknęło. Przejrzała swoje maile i znalazła coś, co sprawiło, że dłonie jej zdrętwiały. E-mail sprzed tygodnia, z adresu, którego nie znała. W załączniku drugie zdjęcie. Tym razem tylko Martyna. Wyszła z pracy, rozmawiała z kimś przy samochodzie. Mężczyzna z brodą, ciemna kurtka, nieznany. Opis zdjęcia: każda maska kiedyś spada. Magdalena nie wiedziała, co o tym myśleć. Ktoś grał z nią w grę. Ale kim był? Kto miał dostęp do niej, do Martyny, do ich życia? Wieczorem, nie mówiąc matce o mailu, zadzwoniła do Martyny z pracy. Musimy się spotkać, ale gdzieś na neutralnym gruncie.
Co się dzieje? Zapytała Martyna. Ktoś nas obserwuje i nie jestem już pewna, czy tylko z zewnątrz. W kawiarni godzinę później usiadły przy stoliku w rogu. Magdalena wyjęła koperty i pokazała Martynie oba zdjęcia. Ty też jesteś celem. Martyna długo milczała, wpatrując się w zdjęcie swoje i nieznajomego. To mój dawny znajomy, z uczelni. Nic groźnego. To dlaczego ktoś wysyła mi twoje zdjęcia z podpisami jak z taniego thrillera? Martyna spojrzała córce w oczy. Bo ktoś chce nas poróżnić. Kto? Martyna zacisnęła usta. Jej oczy pociemniały. Jadwiga zawsze była sprytna. Za bardzo. W tej chwili telefon Magdaleny zawibrował. Nowa wiadomość, bez numeru. Nie wszystko jest takie, jak myślisz. Martyna coś ukrywa. Magdalena zerwała się z miejsca. Czy ty masz ze mną grać? Ty? Martyna spojrzała na nią bez cienia emocji. Nie jestem twoim wrogiem, ale jeśli mnie nie posłuchasz, obie przegramy. Magdalena wyszła z kawiarni bez słowa, serce waliło jej jak młotem. W tym momencie nie wiedziała już, komu ufać. Za rogiem kawiarni mężczyzna w ciemnej kurtce wyjął telefon. Zaczyna pękać, jak mówiłaś, powiedział cicho. Po drugiej stronie kobiecy głos odpowiedział spokojnie. Jeszcze kilka dni. Potem pokażemy jej prawdę. Drzwi wejściowe zadzwoniły 3 dni po tym, jak Magdalena opuściła mieszkanie w Ursusie. Martyna spojrzała przez wizjer i nawet nie wzdychając otworzyła. Paweł stał w progu jak człowiek, który od dawna nie spał. Koszula pomięta, twarz blada, oczy czerwone. Nie od płaczu, tylko od walki z samym sobą. Ale Martyna nie była skłonna do litości. Ona żyje, oddycha, je i śpi, powiedziała zimno. Jeśli chcesz rozmawiać, rozmawiaj tu, nie wejdziesz dalej. Paweł skinął głową bez słowa. Stał przez chwilę niepewny, czy wejść do środka, czy czekać. W końcu Magdalena wyszła z pokoju, oparta o framugę, ubrana w dres, bez makijażu, z włosami związanymi niedbale. Ale jej spojrzenie było trzeźwe, ostre. Czego chcesz? Zapytała cicho. Paweł wziął głęboki wdech. W jego głosie było coś, czego wcześniej nie znała. Nie tyle skrucha, co rezygnacja. Nie powinienem był cię dotykać tamtego dnia. To nie jestem ja. Nie taki jestem. Magdalena milczała, więc mówił dalej. Ale ty musisz zrozumieć, co moja matka przeszła. Ona przez całe życie tylko dla mnie. Sama, z ojcem, który znikał. Cały czas próbowała dać mi wszystko, choć sama miała niewiele. Chciałem jej to oddać. Wiem, że zrobiłem to źle.
To oddaj jej ze swoich pieniędzy, Paweł, powiedziała chłodno, patrząc mu w oczy. Ta spadkowa kasa to jedyna rzecz, którą dostałam w życiu bez warunków, bez pytań, bez oczekiwań. I nie oddam jej, żebyś mógł spłacić swoją wdzięczność. Paweł chciał podejść bliżej. Podniósł dłoń, jakby chciał dotknąć jej ramienia, ale ona cofnęła się bez wahania. Nie próbuj. Po tym, co zrobiłeś, nie potrafię ci już ufać. Zadrżała jej broda, ale głos miała twardy. Wiesz, co mnie zabolało najbardziej? Nie to, że mnie popchnąłeś. Nawet nie to, że twoja matka grzebie mi w życiu. Tylko to, że ty stałeś i patrzyłeś, jak ona mnie podważa i milczałeś. Milczałeś jak ktoś, kto się zgadza. Paweł opuścił głowę. Myślałem, że uda się to jakoś ułożyć. Ułożyć? Parsknęła. A może bardziej zmanipulować. Przeczekać, aż zmięknę. Martyna z kuchni wciąż słyszała wszystko. Nie zamierzała się wtrącać, ale miała w dłoni telefon i gdyby cokolwiek potoczyło się źle, była gotowa. Paweł stał chwilę w ciszy, nie wiedząc, czy powiedzieć coś jeszcze. W końcu tylko westchnął i cofnął się o krok. Ja przepraszam za wszystko. Nie odpowiedziała. Tylko zamknęła drzwi, zanim zdążył się odwrócić. Następnego dnia Magdalena wstała wcześniej niż zwykle. W dłoniach trzymała kartkę z adresem kancelarii adwokackiej, który dostała od Martyny. Siedziała z nią całą noc, wspierając, nie naciskając, ale z każdym słowem Magdalena zbliżała się do nieuniknionego. W poczekalni adwokackiej ręce jej się pociły. Kiedy przyszła kolej, weszła do środka jak automat. Prawniczka, młoda, energiczna kobieta o imieniu Kalina, przywitała ją z powagą. Proszę usiąść. Jak mogę pomóc? Magdalena wyjęła z torebki dokumenty, notatki, zdjęcia. Ale zanim jeszcze zaczęły przeglądać papiery, powiedziała: chcę się rozwieść. Bez mediacji, bez prób. On wie, co zrobił. Ja wiem, czego już nie chcę. Kalina tylko skinęła głową. To będzie trudne. On się zgodzi? Jeśli nie, i tak to przepchnę. Nie boję się już. 2 dni później telefon Magdaleny zapikał kilkanaście razy. Wszystkie wiadomości były od Jadwigi. Długie, pełne dramatyzmu. Jedna z nich brzmiała: kobieta bez mężczyzny to pusta skorupa. Zobaczysz, zobaczysz, co to znaczy samotność. Mężczyzna to podpora, nawet jeśli nieidealny.
Magdalena usiadła na łóżku i patrzyła w ekran bez reakcji. Nie odpowiedziała żadnej z wiadomości. Kiedy Martyna wieczorem przyniosła herbatę, zapytała cicho, co ona ci pisała? Że umrę samotna. Martyna uniosła brew. Lepiej samotna niż duszona. Dobrze, że przynajmniej nie jestem jedyną, która tak myśli. Nigdy nie byłaś, po prostu wcześniej nie słuchałaś. Magdalena po raz pierwszy od tygodni poczuła coś na kształt ulgi. Nie radości, ale siły. Cichej, twardej siły, która nie potrzebuje wrzasków, żeby istnieć. Późnym wieczorem, siedząc sama w kuchni, Magdalena wróciła myślami do zdjęć, do wiadomości, do głosu Pawła, który mówił: wybrałaś pieniądze. To nie były tylko pieniądze. To było wszystko, czego w życiu nikt jej nie dał bez warunku. I nie miała zamiaru tego oddać. Nie zauważyła, że w telefonie pojawił się nowy e-mail. Nadawca, znowu anonimowy. Tym razem z załącznikiem. Nagranie. Kliknęła. Ona nie wie nic. Myśli, że to tylko o mieszkanie chodzi, ale musimy działać, zanim otworzy usta. Głos kobiecy, nie Martyna, nie Jadwiga, inny, ale znajomy. Magdalena poczuła, jak jej ciało nieruchomieje. Głos należał do kogoś, kogo widziała wcześniej tylko raz. Kobieta, która kiedyś rozmawiała z Pawłem w galerii handlowej. Mówił, że to znajoma z pracy. Na ekranie pojawił się podpis: to dopiero początek. Nagranie nie dawało Magdalenie spokoju przez wiele dni. Odtwarzała je raz za razem, wsłuchując się w każde słowo, każdy oddech, każde zawahanie w głosie kobiety, która mówiła o niej jak o przeszkodzie, jak o problemie do rozwiązania. Nie wiedziała, kim dokładnie była ta kobieta, ale jedno było pewne. To nie chodziło tylko o mieszkanie. To nigdy nie chodziło o mieszkanie. Nazwisko w podpisie maila fałszywe. Adres IP nie do namierzenia. Ktoś wiedział, jak ukrywać ślady. I ktoś bardzo nie chciał, by Magdalena dociekała więcej. Ale ona już nie zamierzała bać się ludzi, którzy mówili półsłówkami i działali zza kulis. Po kilku tygodniach bezsennych nocy podjęła decyzję, której się nie spodziewała. Sprzedała wszystko, co mogła, wyciągnęła środki ze spadku i kupiła małą kawalerkę na Żoliborzu. Pomógł jej Stanisław Mazur, kuzyn, z którym nie miała kontaktu od lat, ale który pojawił się wtedy, gdy nikt inny nie podnosił słuchawki. Nie pytam, tylko maluję, powiedział, podając jej wałek z farbą. Nie pytaj, Ale niech będzie jasno, szaro, ale jasno. Szaro jasno, mówisz? Uśmiechnął się. Jak nowy początek. Mieszkanie miało 38 metrów. Ściany, które wcześniej znały tylko ciszę pustostanu, teraz zaczęły chłonąć zapach kawy, dźwięki kroków, szelest zasłon wybranych samodzielnie. Każda rzecz w tej przestrzeni była jej decyzją. Każdy talerz, każda łyżeczka, każda zasłona. Życie było ciche, skromne, ale wreszcie własne. Stanisław raz zapytał, a on? Jeszcze pisze? Czasem. Ale teraz już wiem, że nie chodziło mu o mnie, tylko o to, co miałam. Po kilku miesiącach Paweł przestał wysyłać wiadomości. Jadwiga nigdy więcej się nie odezwała. Rok później zaproszenie na ślub koleżanki z pracy. Imię na kopercie znajome, ale eleganckie litery i złota pieczęć sprawiły, że coś w niej drgnęło. Włożyła sukienkę, którą kupiła bez niczyjego komentarza, buty, które były wygodne, i ruszyła bez oczekiwań. W sali weselnej, przy wejściu, zauważyła ich od razu. Paweł i Jadwiga. Szli razem, ramię w ramię, matka trzymająca się jego ramienia jak kotwicy. Paweł wyglądał inaczej, nie postarzał się, nie schudł, nie zniszczał fizycznie, ale coś w jego oczach było martwe. Jakby patrzył przez szkło, a nie na ludzi. Zatrzymali się. Jego wzrok spotkał się z jej. Przez sekundę, może dwie, nic się nie ruszyło. Potem on zrobił krok w jej stronę, ale Jadwiga pociągnęła go za rękaw marynarki. Lekki ruch, ale wystarczający. Zatrzymał się i cofnął. Magdalena odwróciła się spokojnie, jakby ten moment nie miał znaczenia, bo już nie miał. Później, gdy większość gości tańczyła albo krążyła wokół bufetu, usiadła z kieliszkiem wina, obserwując salę. Wtedy właśnie podszedł do niej mężczyzna. Wysoki, z dobrze ułożonym zarostem, w szarym garniturze. Maurycy Wróblewski, powiedział z uśmiechem. Pracuję z panem młodym. On wspomniał, że pewnie cię tu spotkam. Magdalena. Wiem. Uśmiechnął się znowu, ale nie nachalnie. Usiadł obok z lekkim zawahaniem. Mogę? Możesz. Rozmawiali. Nie o przeszłości, nie o rozwodach, pieniądzach, rodzinach. Rozmawiali o podróżach, o książkach, o tym, kto pierwszy wpadł na pomysł, że można podać ser z miodem. Było spokojnie, bez napięcia. Przepraszam, że pytam, ale jesteś z kimś? Jestem ze sobą. Na razie mi to wystarcza. Uśmiechnął się.
Czasem to najlepsze towarzystwo. Pod koniec wieczoru podał jej telefon, żeby mogła zapisać swój numer. Zamiast tego wzięła serwetkę, wyjęła długopis z torebki i napisała numer ręcznie. Serio? Jak w liceum? Zapytał z rozbawieniem. Serio? Jak w czasach, kiedy nie wszystko było aplikacją. Złożył serwetkę ostrożnie i schował ją do kieszeni. Zadzwonię. Może. Wyszła z sali chwilę później. Samochód zamówiła wcześniej. Zanim jednak wsiadła, spojrzała na serwetkę w dłoni. Uśmiechnęła się. Nie z nadzieją na nową miłość, nie z romantycznym uniesieniem, z ugruntowanym poczuciem, że tym razem to ona wybierze. Bez pośpiechu, bez presji, że jej życie już nie należy do cudzych planów, do matek, mężów, oczekiwań. Należy do niej, była wolna i to jej wystarczało.